Siemanko, cześć. Patrzcie, jaka piękna zima nas przywitała po raz kolejny. To trochę mi opóźnia jak zwykle budowę, ale już się przyzwyczaiłem. Witam się z wami wszystkimi. Miał być odcinek w ostatnią niedzielę, oczywiście się nie pojawił. Mówiłem, no nie będę nagrywał, jak się nic nie dzieje. Już za chwilę, już za momencik, w środę, mamy niedzielę, w środę przyjeżdżają materiały na budowę. No i w przyszłym tygodniu mają odpuścić już trochę temperatury za tydzień, więc startujemy. Byłem tu ostatnio, spotkałem się z murarzem, obejrzał całą budowę, wie co ma robić, w jakiej kolejności, podpisaliśmy umowę. No i co? Umowa wygląda tak, że ma on się wyrobić do końca marca. To jest totalnie oczywiście bezpieczny termin. Po prostu na początku powiedział, że wskoczy mi na ściany szczytowe, a potem zrobi przerwę, potem wróci na ścianki działowe. Ale ostatecznie powiedział, że raczej woli to machnąć za jednym razem, więc jak wejdzie w przyszłym tygodniu, to pewno za 3 tygodnie powinniśmy już mieć te ściany szczytowe, ścianki działowe porobione. No i w końcu będę wam mógł pokazać <laughs> coś więcej niż ciągle ten sam stan od kilku miesięcy. Z człowiekiem od dachu już mówiłem wam, że rozmawiam. On tylko czeka, aż te ściany szczytowe będą. Gość ma sporą firmę, on tam będzie wycinał mi więźbę, wiecie, wycinarką CNC, więc po prostu ktoś tu będzie musiał mi tylko geodeta jakiś zmierzyć ten budynek, ja dam mu te wymiary, on sobie to wszystko naniesie, obliczy, powycina i przyjedzie tu z gotową i mi to zamontuje. Odezwała się kolejna firma, osoba. Zaczynam trochę odzyskiwać tą wiarę w ludzi, bo odezwali się kolejni, którzy chcą jakoś pomóc i pomóc w zniwelowaniu tych strat finansowych, które poniosłem w związku z tym moim ukochanym wykonawcą. Jeszcze nie mówię szczegółów, jeszcze nie zapeszam, bo wiadomo, to najpierw musi się stać, ale fajnie, bo wiecie, ostatecznie mogłem, bo pytaliście też, żebym podliczył, ile konkretnie będę stratny na tym, że ten wykonawca mnie oszukał. Powiem wam, jak ostatecznie będę wiedział, ile zapłacę za te etapy, które on miał zrealizować i za które mu już zapłaciłem. No bo wiecie, będę stratny tyle, ile będę musiał teraz dołożyć pieniędzy za to, żeby wykonać te rzeczy, których on nie zrobił, nie? Więc, no ale generalnie mogło być blisko 100 tysięcy straty, a może się okazać, że będę stratny tylko 50 tysięcy. No, wiem, no brzmi to tragicznie, Ale już się z tym oswoiłem. Nie pogodziłem się z tym nadal, ale w miarę się z tym oswoiłem i mówię, no fajnie, że niektórzy się odzywają, którzy mogą jakoś pomóc i to chcą zrobić, bo widzieli mój materiał i no i tyle. Ale właśnie, bo jeszcze a propos tego wykonawcy. Teoretycznie miałem zamknąć ten temat, nie? Ale to się tak łatwo mówi. Wyobraźcie sobie, że ktoś z was stracił tyle kasy, no to nie da się obok tego przejść tak obojętnie i wiecie, po miesiącu ruszyć po prostu do przodu i o tym nie myśleć. My staramy się żyć normalnie, ale no myślimy ciągle jednak o tym, nie? No kupa kasy stracona, zarobiona przez nas, przez jakiegoś no skurwysyna, tego inaczej nie nazwę, zostałeś okradziony, no to dowiaduję się o kolejnych osobach, odezwał się do mnie kolejny człowiek, którego ojciec był wspólnikiem z tym człowiekiem. I zastanawiam się, chyba, no być może nagramy jakiś wspólny materiał, opowiemy grubiej o tym typie, bo okazuje się, że on od lat już oszukuje ludzi na po prostu setki tysięcy, na miliony złotych. I no jest to niesamowite, jest to jakiś po prostu paraliż prawny, że ten gościu może sobie jeszcze normalnie chodzić po tym świecie i funkcjonować, nie? No jest to, po prostu nie mieści mi się to w głowie, więc ci, którzy będą chcieli jeszcze oglądać ten materiały na jego temat, to sobie obejrzą. Te materiały nie będą zastępować tych o budowie, bo jednak kanał ma być o budowie, ale no, jako że jakaś tam część ludzi mnie ogląda, to wykorzystam te zasięgi chociażby po to, żeby no, gościowi jak najbardziej uprzykrzyć życie i prawdopodobnie jeden czy jeszcze kilka filmów o nim powstanie. Kto będzie chciał obejrzeć, to obejrzy, kto nie, to nie. Ale no, skurwysyn jakich mało, po prostu. Poza tym, no co, no wjeżdżają te materiały, powiem wam też oczywiście o tym, ile zapłaciłem za te materiały, ale to wam nagram, jak one się już tutaj pojawią. Pojawią się w środę, najprawdopodobniej w środę, czwartek. Udało się uzyskać fajną cenę. Powiem wam, z jakiej hurtowni, to nie będzie żaden materiał sponsorowany, ale po prostu powiem wam, skąd się udało je pozyskać, za ile i tak dalej, ale to dopiero wszystko, jak tutaj zjedzie na miejsce, żeby nie wyprzedzać rzeczywistości, nie? No i w końcu, Boże, mam nadzieję, że przyjadę tutaj, wiecie, za tydzień to będę mógł wam pokazać, jak tu są materiały i prawdopodobnie już jakieś prace ruszą, a za 2 tygodnie no już coś tu więcej powinno się zadziać z tym budynkiem, nie? A nie ciągle to samo od kilku miesięcy, ten sam stan. W końcu, o Jezus, w ogóle mnie nie widać pod słońce, sorry.
A w ogóle jeszcze o mentalność ludzka jest niesamowita, bo tak jak niektórzy z was po tym jak powiedziałem wam, że mnie okradł typ, mówili, że to jest oczywiście moja wina i tak dalej. Słuchajcie, ja wiem, że moją winą jest, że ja się odpowiednio nie zabezpieczyłem, ale dalej, dalej twierdzę, że trzeba być kompletnym idiotą, mówiąc, że to jest czyjaś wina, że ktoś został okradziony. No nie no, zawsze wina jest oszusta i złodzieja. I tak samo właśnie na kanale będzie niełatwo. Możecie sobie wejść i zobaczyć, bo gościa okradli na 60 tysięcy złotych. No i oczywiście niektórzy mu tam piszą, że to jest jego wina, bo chciał od życia więcej i więcej. No trzeba być kompletnym kretynem, nie? Zresztą pozdrawiam cię, stary, wiem, co czujesz i powodzenia i obyś dorwał tego gościa jakoś, jakieś konsekwencje prawne wobec niego wyciągnął. Chociaż już sam widzisz, że raczej ciężko. A, i jeszcze jedno. Jako że to jest mój kanał i to jest i moja budowa i mogę sobie robić na tym kanale wszystko, co mi się podoba. Komu się nie podoba, to zapraszam, tam są drzwi. Słuchajcie, jak pojawią się firmy, wykonawcy, ktokolwiek, kto mi da lepszą cenę i mi chce po prostu w jakiś sposób pomóc w zamian za to, że ja pokażę to na filmie, to tak będę pokazywał te firmy u siebie na kanale. Zaprzeczam, nie będzie to jeden wielki billboard reklamowy, nie, tego nie zamierzam zrobić z tym kanałem, ale jeżeli będę mógł skorzystać na jakiejś współpracy, aby zminimalizować właśnie swoje straty finansowe, aby zminimalizować koszty budowy tego domu, to będę z tego korzystał. Od razu uprzedzam, jeżeli komuś się to nie podoba, to naprawdę jest wiele innych kanałów, możecie wyjść z tego, odsubskrybować, jakoś to przeżyję. Nagram sobie jeszcze z zewnątrz, żeby zapamiętać ostatni raz, mam nadzieję, stan tego domu taki, jaki jest. I mam nadzieję, że już za tydzień, już za 2 tygodnie w końcu zacznie się tutaj zmieniać i zaczniemy działać. Jeszcze sobie tak chodzę naokoło chaty i myślę, że no wiecie, no teraz wygląda, jakby był środek zimy, no ale za niedługo zacznie się wiosna i sobie tak myślę, że fajnie by było po pierwsze ogrodzić to wszystko, a po drugie zacząć zastanawiać się właśnie nad sadzeniem roślin. Zresztą miałem to zrobić w zeszłe lato, a to się nie udało.
No, ale co, ale przez to, co się wydarzyło, to oczywiście teraz nie ma funduszu na to, żeby sobie już jakieś fajne roślinki pozasadzać. A fajnie by było, nie? Żeby już zaczęły rosnąć. Tylko że no kurde, są inne priorytety, a jednak budowa na kredyt wiąże się z tym, że żeby dostać kolejną transzę kredytu, no to bank też musi zobaczyć, że zostały wykonane określone etapy prac. No i na razie o tym muszę myśleć, nie? Żeby tu był na tyle progres na tej budowie, żeby bank powiedział, ok, należy ci się kolejna transza, a szczerze mówiąc nie mam już teraz żadnej rezerwy finansowej. No zobaczymy, jak to będzie. Będę wam mówił, <laughs> kiedy się zbliżam do tego, żeby udać się do banku po kolejną transzę i no i czy to się powiedzie, czy nie. Dobra. Dobra, na dzisiaj chyba to tyle. Nie mam nic więcej wam do powiedzenia. Nie wiem, czy uda mi się tutaj być, jak będą mi rozładowywali ten materiał HDS-em. Tutaj murarz mnie poprosił, żeby część właśnie bloczków było na stropie. No tam on mi powiedział, co ma być na górze, co ma być na dole. To tak zresztą dogadam się też z hurtownią. No i pojawię się tu w kolejny weekend. Pokażę, co udało się zrobić przez ten tydzień. I wtedy wam właśnie za tydzień powiem, ile za to zapłaciłem, na jaką kasę jestem dogadany z murarzem. No i będziecie mogli ocenić, czy za ten zakres prac to drogo, niedrogo. Mi się wydaje, że normalnie, po prostu normalnie. No i tyle. Życzę miłej niedzieli i do zobaczyska za tydzień. Do widzenia, cześć, pa!